Dzisiaj nie będzie mięs.
Oh my.
Dzisiaj będą dodatki do mięs. Zrobimy y, ogórki do hamburgerów, ale nie tylko do hamburgerów, bo można i do hot dogów, do, do, nawet do obiadu, do, do karczku, do czegokolwiek. E, zrobimy marynowane ogórki, takie z fajnego przepisu. Cebula Wam się podobała, bo widzę, że non-stop jest oglądana i cebula jest bardzo dobra. Tu podepnę. A dzisiaj zrobimy ogórki. Ogórki są też fenomenalne. Ja mam półtora kilo ogórków razem z cebulą. To jest półtora kilo. I ja wziąłem te e, krótkie ogórki. Nie gruntowe, nie te długie, jakieś takie grubaśne, mięsiste, tylko wziąłem te, te, te cienkie, bo one, one najlepiej się do tego nadają i powybierałem takie w miarę, w miarę chude, żeby były. Dobra, od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że trzeba te ogórki skroić. Ja będę jechał na mandolinie, bo chcę, żeby były wszystkie jednego rozmiaru i jest po prostu szybciej. Jaka grubość? Jest to około pół centymetra będzie?
Mhm.
Pół centymetra. Jak ktoś chce, może zrobić sobie grubsze, może sobie zrobić cieńsze. Są też takie tarki fajne z takimi wzorkami. Można też sobie takie wzorki zrobić i w zależności od tego, kto ile potrzebuje, tyle sobie będzie robił. Nam tyle na razie starczy. Zobaczymy, jak to pójdzie. A u nas idzie to szybko, bo ja, ja lubię ogórasy takie. Także robimy na razie półtora kilo. Zawsze można dorobić. Także ja je ścieram i widzimy się w dalszym kroku. No, ogórki mam pokrojone, bardzo świeże, chrupiące. Do tego dodam cebulę. Ja mam jedną dużą. Jak macie mniejsze, to dać dwie. Powinno starczyć. Kroję w takie duże paski, bo tutaj cebula jest tylko wow, tylko do smaku. Chyba że ktoś lubi taką cebulę, to sobie może tam zjeść, chociaż ona będzie na pewno dobra. Do tego dodajemy teraz cebulę również.
I teraz jest etap, gdzie musimy to zasolić i pozbyć się wody. Ja tutaj mam zwykłą sól, żadna jodowana, tylko zwykła. Daję jej dość dużo, ale to się nie macie co martwić, bo ta sól później będzie wypłukiwana. Z tego będą te ogórki myte. To tylko chodzi o to, żeby po prostu wydobyć jak najwięcej wody z tych ogórków, żeby one później były właśnie chrupiące. To jest ten, ten trik. Ten trik też taki jest, że mi wszystko leci z łap. I to zostawiamy na około dwie godziny w zimnym miejscu albo w lodówce. Jak ktoś chce szybciej, może dać sobie do miski, czymś przykryć, położyć jakiś tam ciężar, to można tam trzymać to godzinę. My to będziemy trzymali sobie dwie godziny, to nam się po prostu nie spieszy, ale my lubimy, jak to się robi wszystko tak, jak powinno, należycie. To zostawiamy na dwie godziny i później zobaczycie, co robimy dalej. Ja zostawiam na dworze, bo jest chłodno, także nie daję do lodówki. Ok? Dwie godziny minęły. Zobaczcie, ile ogórki wody puściły. Zaraz to pójdziemy opłukać, ale najpierw nastawimy zalewę. W tym czasie się nam zagotuje i będziemy zalewać ogórasy. Tak jest. E, tak, daję do tego cukier. Z jakieś dwieście gram cukru. Tutaj mam pół litra wody i trzysta mililitrów e, białego octu z białego wina. Nie dajemy tego octu naszego, tego dziesięcioprocentowego, bo to by było za kwaśne, tylko dajemy ten ocet z białego wina, to jest sześcioprocentowy i on jest odpowiedni do tego. I też będzie smakowo później lepsze. Wlewamy to wszystko do garnka. Co idzie dalej? Dalej idzie pieprz. Ja tu mam czarny, biały i zielony. To jest jakaś łyżka. Łyżka pieprzu. Tutaj mam kolendrę. Raz, dwie łyżki kolendry. Gówno, nie kolendry, gorczycy. Kolendry. Wymyślił, nie, gorczyca. E, gorczycę dajemy, nie kolendrę. Boże, kochany. Błąd. Czosnek.
Ja tu kroję w takie większe plasterki. Trzy ząbki powinno starczyć. Mówię, jakbyście chcieli sobie zrobić na przykład trzy rodzaje. Można zrobić jeden bez czosnku, drugi z więcej czosnku, a trzeci na przykład jeszcze dodatkowo z papryczką chili, jak ktoś lubi trochę ostrzejsze smaki. I co jest najważniejszym składnikiem w tym wszystkim? Kurkuma. Tutaj trzeba dać do tego kurkumę. Nie dość, że jest zdrowa, to jeszcze daje do tego odpowiedni kolor. Ja mam kury madras, bo kury madras jest lekko pikantna, ale to ze względu na to, że nie mam kurkumy. <laughs> Dlatego daję kury madras. Ale ja uwielbiam kury madras i daję do tego takie dwie łyżeczki. To teraz musimy zamieszać. Dobrze. Jak zawsze. Także wydaje mi się, że na ten słoik, co my mamy tutaj zalewy nam starczy. I to trzeba nic innego jak zagotować. I to trzeba zagotować. A w tym czasie idziemy opłukać ogórki z soli. Ok, odcedzamy teraz to wszystko i zobaczcie, ile ogórki puściły wody.
O ja cię.
Tak, to jest wszystko, co jest nam niepotrzebne. I teraz trzeba je z tej soli dokładnie opłukać. Dlatego do zalewy już nie, doje, nie dodajemy żadnej soli, bo te ogórki już są same w sobie dość, dość słonawe. Także trzeba je tylko dobrze opłukać. To jest ważne. Ok, to sobie przesypię z powrotem. I widzimy się na dole. Porządek musi być.
Dobra, i teraz ja to mam chyba, nie wiem, to jest dwulitrowy słoik, półtora litrowy. Nie wiem, w każdym razie musi się to nam tutaj zmieścić. I to wrzucamy wszystko do słoika. Słoik wcześniej, pamiętajcie, żeby wyparzyć. Nie jakiś normalnie zwykły, tak o z piwnicy czy skądś, tylko w gorącej wodzie przepłukać, żeby był wyparzony. Bo to jest ważne. Podoba mi się to. Nie jest aż tak super pełno, ale tu tych ogórasów to będzie. Tylko one szybko, szybko nam pójdą, bo ja, ja strasznie uwielbiam je. Jeszcze ta marynata słodko-kwaśna to już w ogóle robi robotę. No i widzisz, ładnie wszystko weszło. Jeszcze woda została. I co jest ważne? Koperek. To jest bardzo ważny dodatek, żeby dodać do tego jeszcze koperek. I tu dodajemy koperek. Ja mam cały z tymi z łodygami, to nie przeszkadza. Koperku nie będziemy jeść, to ma tylko oddać smaki. Czekamy, jak się za, e, zagotuje, zalewa, zalewamy i powiem Wam, co z tym robimy. Ok. Zobaczcie, to już się nam zagotowało. O to chodziło. Wyłączamy. Chodziło o to, żeby lekko oddało smak i rozpuścił się cukier. I to wszystko zalewamy teraz nasze ogóraski. Nie byłbym sobą, jakbym nie narozlewał. No jeszcze troszeczkę nalejemy. Musi być wszystko przykryte. Odpowietrzamy. No i git. Zamykamy i tak zostawiamy do jutra. To potrzebuje co najmniej dwanaście godzin, żeby przeszło tymi smakami, ostygło i będziemy próbować. Jest już jesień, jest chłodno, także nie dajemy do lodówki. Zostawiam to w studiu i jutro spróbujemy. Nie, nie ulatnia się żadne powietrze, także jest ok. I zostawiamy słoik do jutra i widzimy się jutro i będziemy próbować. Do zobaczenia. Drugi dzień. Zobaczymy, jak to smakuje. Przygotowałem sobie hiszpańskie schabiki, grillowane warzywa i grzaneczki do tego. Aż mi trudno.
Słońcu nie widać.
Taka pogoda dzisiaj piękna. Koperek jest nam niepotrzebny.
Widzicie, dostało to troszeczkę żółtego koloru. Widać to? Widać, nie?
Daj tu do ciebie.
Będzie widać, to, to nie musisz się ten... To w, w tym wygląda jak wygląda. Próba. Mm. Kurde, ale dobre. Chrupkie. Oj. Czuć lekko kurkumę. Lekka słodycz, lekka kwasowość. Mm. Pycha. Spróbujemy z kawałkiem mięsa. Ja cię sunę, ale to jest dobre. Naprawdę. Jak lubicie ogórasy i hamburgery, albo hot dogi, albo nawet taka opcja z mięskiem. A pierdziele. Mm. Przepyszne. Nie wiem, ile to postoi. W lodówce może to stać, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy, ale wydaje mi się, że długo to nie postoi, bo po prostu to jest pyszne. Także jakbyście chcieli, to sobie zróbcie. A my zabieramy się na nasz popołudniowy lunch. <laughs> No lunch, no. Jak już wiesz, jak już jest napój, to już jest po południu. Bo przed południem dżentelmeni nie piją. Dobra, to by było tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Ciao.